Kochani spod znaku Barana, dzisiaj robimy dla Was rozkład na lipiec, na nadchodzący miesiąc. Zapytamy, jak będą wyglądały sprawy zawodowe, finansowe, kontakt z ważnymi osobami, jakie ważne wydarzenia będą miały miejsce także w tym miesiącu, więc zostańcie do końca, obejrzyjcie ten rozkład dla Was. My zaczynamy od postawienia karty, która będzie mówiła o dominującym wpływie w tym miesiącu. Jest to arcykapłanka. Arcykapłanka wskazuje, że pewne rzeczy się wyjaśnią, albo w taki sposób, że będzie po prostu ujawniona jakaś, nie wiem, może tajemnica, jakaś rzecz, której nie wiedzieliście wcześniej, albo wy, kochani, tu będziecie mieli taką przenikliwość wielką, która pozwoli wam no, zrozumieć pewne rzeczy takimi, jakimi one są. Karta arcykapłanki sugeruje również taką pewną tajemniczość z waszej strony, może też wy będziecie tajemniczy, ale może też mówić o wewnętrznej takiej intuicji i no, nastawieniu na te rzeczy niezbyt oczywiste, tak? I wiedza o tych rzeczach niezbyt oczywistych. Ja teraz stawiam karty na sprawy zawodowe, potem finansowe, a także plany, przedsięwzięcia, ewentualne możliwości. Wy teraz wiecie, co macie zrobić. Macie zdecydowanie teraz kliknąć przycisk lubię to. Tak, macie kliknąć także przycisk subskrypcji, jeżeli tego nie zrobiliście, a także potem skomentować tenże rozkład, który ja tu robię. I okej, ja tu muszę troszkę ściaśnić, troszkę przesunąć może pewne rzeczy, baranki moje. I już kończymy tą pierwszą partię i ja już się zabieram za komentarz. Odłóżmy tutaj tę talię. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestie związane z pracą i no, obowiązkami, ale to jest głównie taki właśnie zawodowy rozkład. Ja wiem, że może nie wszyscy jesteście w pracy, może niektórzy jesteście na emeryturze, nawet w tym miesiącu już, ale tu karty mówią też o takich rzeczach, które no, musimy robić. Pierwsze co widzę, mamy kartę Królowej Mieczy i widzę, że przez część miesiąca, przez część lipca faktycznie będzie jakaś rzecz, którą będziecie robić w ramach tych obowiązków swoich, czy też zawodowych, czy też pozazawodowych, którą, no przyznam, że będzie to dla Was taka troszkę no, nieprzyjemna sprawa. To nie będzie coś, co Wy byście jakoś bardzo, bardzo chcieli robić, tak? No wiecie, w pracy czasami mamy zadania, za którymi nie przepadamy. To nie są rzeczy, które no, jakoś bardzo sobie cenimy w tej pracy i wolelibyśmy na przykład robić coś innego, ale no cóż, przez pewne rzeczy trzeba przebrnąć. Co ważne, nie jest to wcale jakiś tutaj problem, to nie oznacza, że tutaj coś złego się wydarzy. Tak, to jest po prostu to, że no będzie się wam dłużyło. Tak, to tak tyle i aż tyle, tak? Ale to mówię, że to będzie tylko przez pewien czas lipca, prawdopodobnie na początku, ale co ważniejsze jest, widzę w tych kwestiach Waszych obowiązków zawodowych widzę, że osiągniecie coś, tak? Osiągniecie coś, tutaj rycerz denarów mówi, że zrobicie odwalicie kawał dobrej roboty, barany, i będziecie z tego tytułu bardzo, ale to bardzo z siebie dumni, tak? Będziecie zadowoleni z tego, jak sytuacja się rozwinęła. Więc okej, wiecie, no jest jedna rzecz, którą, no ona jest ta taka mniej ważna, to jest to, że tam troszkę się dłuży w pracy, ale jeżeli liczycie na to, żeby coś osiągnąć, żeby coś zmienić, barany, tak? Załóżmy, szukacie nowej pracy, może tak, albo szukacie właśnie, chcecie zmienić tą pracę, albo zmienić coś w swoim miejscu pracy, no nie wiem, może nawet coś takiego jak przejście do innego biurka, albo coś takiego, tak? W innym miejscu, w biurze, innego działu może chcecie przejść, może chcecie uzyskać jakieś zezwolenie na jakiś kurs, rozwój rozwojowy i tak dalej, i tak dalej. To tu jak najbardziej jest to możliwe i widzę, że ten czas jest jak najbardziej przychylny temu, żeby o jakieś takie zmiany wnioskować, gdyż karta Króla Pucharów też mówi o takiej życzliwości środowiska. No to co to może w pracy znaczyć? No znaczy pewnie, że szef będzie w dobrym nastroju. Znaczy nie tylko chodzi o to, że będzie w dobrym nastroju, ale będzie też taki w odniesieniu do Was i Waszych potrzeb będzie jak najbardziej skory je przyjąć, skory je rozważyć, tak? Więc bardzo, bardzo fajnie pod tym względem. Tak jak mówię, jeżeli szukacie czegoś, szukacie pracy, tu wydaje się, że będzie możliwość uzyskania tego nowego zajęcia, przejdziecie przez tą jakąś rekrutację w pozytywnym wymiarze, więc nie jest źle. Co ważniejsze teraz w kwestiach finansowych, to każdy lubi, jeżeli tak, ten rozkład jest dobry. I tu mogę Wam powiedzieć, że tak. Pierwszą mamy kartę cesarzowej barany, która mówi, że tak naprawdę przez lipiec będziecie na koniec lipca w o wiele lepszym miejscu niż byliście na początku pod względem finansowym, tak? Czyli będzie to udany miesiąc, a nawet taki miesiąc rozwojowy. I tu karty faktycznie mówią o jakiejś perspektywie, która może Wam poprawić tę sferę materialną, tak? Trójka buław mówi, że albo to, co już robicie i trzymacie się tego, będzie właśnie przynosiło Wam pozytywne rezultaty, ale też może to być taka rozpoczęcie czegoś nowego, ale o czym myśleliście już wcześniej. I to może faktycznie także być dobrą decyzją, bo to nie tylko znaczy, że to będzie Wam przynosiło na przykład pieniądze, ale będzie pozytywnie wpływało na Waszą sferę finansową, czyli może jakoś tutaj odpowiednio dobrany kredyt, jeżeli bierzecie, tak, to może niektórzy z Was biorą, to akurat będzie taki, który będzie trafiony, może Może tutaj uda Wam się też coś sprzedać w dobrej cenie, tak, o co się staracie, barany, tak? I tu karta szóstki buław mówi o wypaleniu właśnie, o wypaleniu, jak to dziwnie zabrzmiało, ale o tym, że wypali Wam właśnie jakiś pomysł i będzie z tego, no, po prostu korzyść materialna, tak? Dla Was konkretnie po prostu korzyść materialna. No jeżeli dostajecie nową pracę, tak, zaczynacie, no to to jest dość oczywiste, wtedy wychodzi na to, że po prostu będziecie zarabiać, tak? I to najwyraźniej nie zarabiać najgorzej jeszcze w tym wypadku, więc jest to pozytywny obrót spraw, ale to może być też uzyskanie jakiejś kwoty, która Wam się należy, nie wiem, z tytułu jakiegoś zwrotu, ubezpieczenia, tak, to może być właśnie też sukces jakiegoś naprawdę korzystnego zakupu, więc miesiąc lipiec jest dobrym czasem dla Was pod tym względem materialnym, finansowym. Możecie liczyć na pozytywny obrót spraw. I teraz wiecie, kierujcie się tą inicjatywą, intuicją jak najbardziej, bo tu właśnie ta karta arcykapłanki mówi, że jeżeli chcecie takie kroki robić, chcecie tutaj jakoś decydować i podejmować jakieś działania, to warto właśnie nawet czasami zaryzykować, jeżeli twierdzicie, że to może zadziałać, nie? Jeżeli chodzi o plany przedsięwzięcia, widzę, że jakaś nowa rzecz Wam się pojawi, tak? Widzę, że jakaś nowa rzecz, którą będziecie robić i to będzie coś takiego długofalowego. Może rozpoczniecie, nie wiem, no jakieś ćwiczenia zaczniecie, albo jakiś kurs zaczniecie, albo coś takiego, co będziecie potem w przyszłości chcieli kontynuować. Może jakieś hobby rozpoczniecie, albo wrócicie do hobby. Coś takiego, co zaczynacie i dokładacie w tym wypadku starań, będzie jak najbardziej będzie wypalało. Co z tym wypalaniem ja tu mam? Będzie szło w dobrą stronę i wydaje się tak, że to będzie właśnie długofalowe, to jest sukces długofalowych starań. Widzę, że tu jakaś kareteczka przejeżdża, mam nadzieję, że nie zagłuszyło niczego. Niemniej patrzmy dalej. I mamy też tu taką sytuację, że będzie zmiana jednego planu w tym miesiącu i tu specjalnie nie da się od tego jakoś bardzo uciec, nie da się tego to zniwelować, ale ta zmiana będzie na lepsze, tak? Ta zmiana przyniesie coś dobrego. I jeżeli to jest związane z wyjazdem, w ogóle jeżeli planujecie jakiś urlop w tym miesiącu, w lipcu, to jest całkiem możliwe, tak? Jest to czas, w którym się Urlopuje jak najbardziej, to ten wyjazd się powiedzie, ale może być w jego ramach jakaś mała zmiana właśnie, tak. Jakieś coś może być dostosowane, może inne dni, może w inne miejsce, może troszkę w innej formie, z innymi osobami. To może być związane z tym wyjazdem, ale może też to być zmiana po prostu jakiegoś innego planu, który macie na lipiec. Niemniej sam wyjazd, tak? Karta Rydwanu, który mówi właśnie o wyjeździe, czy też po prostu o urlopie, bo to niekoniecznie na urlopie trzeba wyjeżdżać gdzieś, to mówi o tym, że wszystko się powiedzie dobrze, będzie to szybko i sprawnie i będziecie zadowoleni z wyniku, barany, więc bardzo fajnie pod tym względem. Teraz tak, stawiamy karty na mianowicie wasze sprawy prywatne bardziej, tak? Czyli kontakt z osobami wam, no po prostu bliskimi, ale może też takimi kolegami, tak? Ogólnie kontakt z osobami w koło i tu mamy kartę głupca, mamy kartę rycerza pucharów i jest też karta śmierci, więc tutaj może to jest ta zmiana, ale do tego dojdziemy, której tu jest w tych przedsięwzięciach. A teraz kontakt z ważną osobą, ewentualne takie przesłanie dotyczące miłości. Mamy umiarkowanie, dziewiątkę. Mamy dziewiątkę mieczy i mamy cesarza. Okej, to nie jest tak źle, jakby niektórzy mogli się spodziewać, <laughs> ale zacznijmy od kontaktu z osobami waszymi bliskimi, rodziną, ale też znajomymi. I tu, tak jak mówiłem, jest karta śmierci, jest karta pewnej zmiany i to może jest związane z tym planem. Może planowaliście coś z ludźmi wam bliskimi, z kimś coś zrobić i tutaj widzę, że będzie trzeba ten plan odmienić troszkę, tak? Trzeba będzie go dostosować i to będzie spowodowane właśnie no, działaniami czy też potrzebami właśnie tych innych osób, tak? Czyli tych osób trzecich, tych, którymi, no może drugich w tym wypadku, z którymi tą sytuację bierzecie w niej udział, bo najwyraźniej nie wy będziecie przyczyną tej zmiany, tak? Tylko ktoś będzie o coś wnioskował. Ale karty ogólnie mówią o fajnym kontakcie właśnie z tymi osobami, po prostu no, z przyjaciółmi, z kolegami, może w pracy, także z rodzinką. Widzę karty, tutaj karta głupca i karta rycerza pucharów, który nawet mówi o jakiejś takiej pozytywnej wiadomości, o takim naprawdę pozytywnej sytuacji, która będzie miała miejsce z tymi osobami lub z jedną z tych osób, tak? Może to być także dobra nowina dotycząca, no nie wiem, syna, córki, wnuka, wnuczki, a może to, że się pojawi dodatkowe Dodatkowa pociecha właśnie w rodzinie czy coś takiego, albo komuś z waszych naprawdę bliskich, na którym wam zależy, coś się powiedzie. A karta głupca mówi o po prostu takim naprawdę radosnym czasie spędzonym z tymi osobami, takim odmładzającym wręcz, tak? Czyli o tym takim cieszeniu się, tak czysto cieszeniu się, a nie tylko siedzeniu i narzekaniu, tak? Tu będzie mowa o jakichś takich fajnych rzeczach, o takich wzniosłych może nawet rzeczach, ale zupełnie nie tych przyziemnych, ale też to będzie takie właśnie rozmawianie i kontaktowanie się z tymi bliskimi, znajomymi, czy z kim będziecie spędzać czas, które będzie no, takie niewymagające, ale w tym sensie, że będzie po prostu tak łatwo wam się dogadywało, że nie musi być wymagające, że nie trzeba będzie się starać, bo wy lubicie te osoby, one lubią was i wszystko przychodzi naturalnie. Teraz, jeżeli chodzi o ważną osobę lub tutaj szukanie takiej ważnej dla was osoby, ja mówię z rozwagą o tej ważnej osobie, bo to niekoniecznie musi być od razu szukanie miłości, tak? To może być na przykład wasz przyjaciel, może być ktoś z rodziny, syn, akurat na kogoś się w tym momencie bardzo skupiacie i ta relacja was bardzo zajmuje. I tu karty mówią, najpierw zacznijmy od karty mówią o takiej jednej sprawie, która, jeżeli się martwicie, tak? Jeżeli się tą sprawą martwicie, może, nie wiem, mężowi, żonie coś tam w pracy nie najlepiej idzie, może też troszkę choruje, może wy się pokłóciliście, tak? I nie macie najlepszego czasu i byście chcieli, żeby było lepiej. To tu karty mówią o tym, że ta sprawa się wyjaśni i wyjaśni się na dobre, tak? Czyli nie będzie tu powodu już do tego zmartwienia. Karta umiarkowania spowoduje, że te zmartwienia tu obrazowane przez kartę dziewiątki mieczy odejdą, tak? Już nie będzie to dalej coś, czym byście się mieli właśnie, no, martwić, tak? Więc pod tym względem bardzo fajnie, jakaś rzecz związana z tą ważną osobą, czy z tą osobą, którą dopiero poznajecie, nie wiem, może martwicie się, że poznaliście kogoś, tak, to teraz się skupiacie na tej znajomości, ale no coś tam może ktoś coś powiedział, może nie udało wam się spotkać i od razu się martwicie, że to już będzie koniec relacji. Nie, tu nie. Tu okazuje się, że sprawa się wyjaśni i będzie już dobrze, będzie już tak, jak powinno być. Za to karta cesarza w tym wypadku wskazuje na to, że warto by było wyjść z inicjatywą w stosunku do tej ważnej dla was osoby. Więc jeżeli myślicie tutaj o tym ukochanym, ukochanej, może o partnerze swoim, no niezależnie tak naprawdę o kim, to kim jest ta osoba w waszym życiu, to warto, żebyście wy może coś zaproponowali spotkanie, zaproponowali jakąś właśnie randkę, miejsce gdzieś, jeżeli myślicie o jakimś wyjeździe razem, tak, na jakimś romantycznym wypadzie, to jak najbardziej warto wyjść z tym pomysłem, on będzie dobrze, dobrze przyjęty. Jeżeli nie macie nikogo takiego i też nie myślicie o jakiejś innej, na przykład ważnej osobie, jakimś przyjacielu, czy bracie, siostrze, czy coś takiego, ale szukacie osoby, z którą byście chcieli się związać i aktywnie się staracie. I tutaj ten karta cesarza właśnie wskazuje na to, że to aktywne staranie się z waszej strony, czyli no nie wiem, może na przykład na tym portalu jakimś randkowym będziecie, sugeruje, że pojawi się właśnie taka osoba, pojawi się ktoś godny zainteresowania. I to ta dziewiątka mieczy, która w tym wypadku by mówiła o zmartwieniu, że może nie ma tutaj już, nie ma już fajnych facetów, tak? Wszyscy są pozajmowani. Albo nie ma fajnych kobiet, wszystkie no tu patrzą na mnie spod byka. Wiecie, tu nie, okaże się, że jest nawet w tym miejscu, tak, osoba, która jest wartościowa i tutaj może być początek takiej znajomości właśnie interesującej, ważnej, tak? Więc teraz patrzmy dalej. Patrzmy dalej. Ja jeszcze tylko powiem, że jak mamy tutaj tą wiadomość może ewentualnie od tej ukochanej, ważnej dla nas osoby, może od tego <clears throat> wnuka, wnuczki, czy syna, córki, to może być tutaj na przykład skrywane przez was, przed wami. Nie tylko przed wami, ale ogólnie przed światem. Często na przykład tak się dzieje, jeżeli ktoś się stara o dziecko, a wiecie, no nie mówi o tym, nie? Po prostu, bo czeka do momentu, aż tam już będzie praktycznie pewnik, więc wtedy może dopiero wtedy taka informacja dojdzie do świata, zostanie ujawniona. I to może być taka tajemnica, tak? Ale zobaczmy teraz, jakie są trzy wydarzenia. Jedno takie niepokojące ewentualnie, może jakaś przeszkoda, jedno, które będzie wyjątkowo pozytywne i jedno, które będzie taką radą kart, co w danej sytuacji zrobić. I mamy koło fortuny, mamy tutaj siódemkę buław i mamy kartę króla mieczy. Skoro już tego króla mieczy trzymam, to radą kart taką w momencie, w którym byście robili coś ważnego, tak? Będziecie wiedzieli, że jest to ważne, że to jest istotne w tym momencie dla was, nie wiem, dla waszej pracy, dla waszej, nie wiem, może rodziny, tak, czy dla waszej sytuacji, to tu karta Króla Mieczy wskazuje na to, że macie podchodzić do tego na sucho, z czystym umysłem, nieemocjonalnie po prostu. O to chodzi, żeby nieemocjonalnie podchodzić, podejść do tego jak najbardziej obiektywnie, ale też skrupulatnie.
Więc tak jak mówię, jeżeli tutaj coś w pracy na przykład robicie i wiecie, że akurat ta część waszej pracy jest wyjątkowo istotna, jest wyjątkowo ważna, to faktycznie postarajcie się tu uwagę poświęcić odpowiednią, żeby nie popełnić błędu, tak żeby emocje nie wzięły góry. Tu trzeba cierpliwość, trzeba właśnie uwagę, skrupulatność, bo no nie wiem, może ewentualnie pójść coś nie tak, tak? Albo jak zrobicie to inaczej, podejdziecie do tego właśnie może zbyt emocjonalnie, zaczniecie krzyczeć na szefa w jakiś sposób, no to no wiecie, to nie skończy się najlepiej dla was i jakaś okazja wam umknie, tak? Jakaś możliwość wam umknie, tak? Więc tu trzeba być profesjonalnym, trzeba być konkretnym w tej danej sytuacji. No jak idziecie na przykład na tą rozmowę kwalifikacyjną, to faktycznie przygotujcie się, bądźcie profesjonalni, ubierzcie się ładnie, a nie tak, nie, wiecie, bo odpowiednio ludzie na to patrzą, najwyraźniej ci będą na to patrzeć, może w innych miejscach niekoniecznie. Jeżeli chodzi o taką niepokojącą sytuację, to nie jest jakoś specjalnie niepokojąca, nie martwcie się, barany. Mamy kartę Koło Fortuny, trzeba dojrzeć jakieś, musicie zwrócić uwagę na jakąś rzecz, która jest od Was zależna, ale to jest coś długofalowego, ale nie jest to czymś, na co codziennie zwracacie na przykład uwagę. Tak patrząc, taki dobry przykład, który można odnieść praktycznie do wszystkiego, do takiej sytuacji, do każdej innej sytuacji i brać z niego właśnie, no co, przykład to jest doglądanie ogródka, tak? To nie jest tak, że codziennie musicie tam być i codziennie włożyć 4 godziny pracy w to, żeby wszystko ładnie tam kwitło, ale od czasu do czasu trzeba na to zwrócić uwagę. I najwyraźniej tu w takiej sytuacji trzeba będzie no, poświęcić troszkę uwagi, bo może coś tam będzie wymagało jej. No na przykład macie mieszkanie, tak, i macie zlew, każdy ma zlew, macie 3 córki <laughs> i one mają długie włosy, no może czas tam odetkać tak profilaktycznie ten <laughs> zlew, żeby potem się nie zapchał aż tak, żeby było źle. Albo się zapcha i trzeba będzie odpykać, nie? No wiecie, tego typu sprawy to mogą być nawet. Ale dobra rzecz, która idzie w waszą stronę, która będzie pozytywna i mamy siódemkę buław, to znaczy, że jakaś rzecz, którą wy się staracie, którą wy dokładacie starań, której się trzymaliście pomimo przeciwności, uda się. Przyniesie właśnie pozytywny rezultat. No jeżeli faktycznie tu szukacie pracy, załóżmy, i staracie się, rozsyłacie te CV, chodzicie na te te rozmowy kwalifikacyjne, teraz faktycznie ten wasz upór, determinacja. Jaka właśnie sytuacja, w której ważna jest wasza determinacja w działaniu, przyniesie ten pozytywny efekt w końcu, na który liczycie. Jeżeli wiecie, pracujecie na własną rękę, ten własny biznes prowadzicie i tam troszkę nie wychodziło ostatnio, ale trzymacie się, robicie profesjonalnie rzeczy tak jak powinniście właśnie, to teraz właśnie zacznie ta praca przynosić efekty. Włożyliście bardzo dużo pracy w ogródku, żeby posadzić te pomidory. Nie wiem, może teraz Wam obrodzą te pomidory właśnie, nie? I to będzie dobra ta sytuacja i ta dobra rzecz. Barany, rozkład dla Was na nadchodzący miesiąc, na lipiec. Jest kilka rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę. Mam nadzieję, że weźmiecie to sobie do serca. Mam nadzieję także, że teraz dajecie lajka, subskrybujecie, komentujecie. Ja jestem Kosma Mykowski. Bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!